Siemanko, z tej strony Koks, witam was w trzecim odcinku z serii Wyzwania na Wingmanach z Xeonisem. Siemanko.
Siemano, no witam.
Został nam nuke do wygrania, wszystkie inne mapy zaliczyliśmy. Tam e, nie będzie tego na, nie było tego na odcinku, bo żeśmy tego nuke'a pięknie przepierdzielili. Dlatego będziemy jeszcze e, raz z tym nuke'iem walczyć i podejrzewam, że tą mapę wyrzucimy. <laughs> Jak, tem, jak zrobimy tą mapę właśnie.
Najlepiej chyba nam poszedł ten overpass, tak ci powiem.
Overpass to piękny comeback był. Dobra, zostały nam cztery wyzwania. E, tam był, tam był jedno wyzwanie z tymi przybliżarkami, żeby nie grać e, brońmi ze scope'em, ale wywaliliśmy to, bo było to chyba za łatwe po prostu będzie. E, dlatego wzięliśmy, że skill z każdego shotguna tutaj jest. E, cztery wyzwania, e, cztery mapki. Kręcimy kołem i zaczynamy. Jeszcze pamiętajcie, żeby Xeonisowi suba zostawić i mi suba zostawić, jeżeli żadnego z nas nie subskrybujecie.
Ładnie. Jeden.
Zostawcie łapkę, komentarz. Następny odcinek u Xeonisa. E, zapraszam na jego kanał jeszcze raz. I kręcę oficjalnie. Ale to koło pierdzi. <laughs> Inne koło to jest zupełnie.
<laughs> O, i? Mam się bać?
Jedna, jedna broń, jeden frag.
A to fajny challenge, fajny challenge.
Zabijasz z kałacha i już nie zabijasz z kałacha dalej.
Słuchaj, musimy tylko osiem rund zrobić.
Dobra, niuczek. Innego kałacha sobie ustawiłem, może to pomoże. Ej, dwóch we mnie się wcelowało. Zabił mnie.
Kurde, dwóch obiłem. Jeden śpi.
Nice. Zmieniaj broń. Masz jakieś granaty? Nie masz. Nice.
Blisko, blisko, blisko.
To za śmieć, no lewo, prawo biega i...
No nie.
O, jak siadł, no.
Nie, mogłem, nie mogę bez G K brać.
Ale śmietnik lewo, prawo leciał, nie mogłem go trafić z, z tego na blisko. O kurna, C Z nasz, jego życie.
W ogóle mi dojechali. C T jego życiem.
Jezu.
Stary, ale wiesz, że masz przejebane, bo miałeś jednego killa tylko z tego. Jest, na tych dusz.
Nie no, on wali Free Fire'a jakiegoś, on jest podejrzany gościu.
Nie.
Dobra, strzelba zaliczona. Po głowie. Oj, G G.
Nie mogłem, nie mogłem, nie mogłem.
Dobra.
Ja zjebałem, sorry.
Ja no, ja zjebałem, ale widzę, ciśniesz go tam. Kurna, ale...
Wrócił w kot.
No ale cisnąłeś tego pierwszego.
Stał dawku, tak sobie strzeliłem dwa razy.
No, dobra. Dobra. <laughs>
To jest lepiej szybciej skończyć już tą gierkę.
Ech, ojejku.
No to jest boss ostateczny, niestety.
Dobra, z racji, że na tym nuke'u wszystko przepierdzielamy, to po prostu <laughs> inny challenge wezmę, bo sobie nie możemy poradzić. Eee, nie wiem, jak to pomotuję, ale się kręci.
Zakręciłem kołem. Czekam, aż ty zakręcisz kołem.
Bez kewlaru.
Nie mów, że bez kevlaru ci wyleciało.
Bez kewlaru. No.
Mi też bez kevlaru.
No to bez kewlaru.
Chyba siądzie. Chyba siądzie.
<laughs> Bez kewlara. Muszę wyciąć dwadzieścia pięć minut już do odcinka, wywalić do śmieci.
Dwóch, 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 jeden na zero. Jeszcze jeden. W oknie jest. Dobra.
No i pięćdziesiąt, pięćdziesiąt mu zadałem.
Nie no. Kurde bele.
Drugiemu sześćdziesiąt cztery.
dwanaście. Jeden trzydzieści sześć, drugi dwanaście.
Ja ci, <clears throat> ja ci mówię, że jak bez kewlaru gramy,
Kurde, za prawie już kupiłem Kevlar.
mówię, jak bez kewlaru gramy, trzeba go <coughs> bronię na daleko kupować.
Oj, oj.
<coughs> Tym nukiem się zachłysłem, tym nukiem się zachłysłem już.
Nie kaszel.
Widział mnie.
Widział cię, widział cię.
Widział mnie, no kurna.
Kurde, trzydzieści trzy ode mnie dostał. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
<laughs> Nie, Jeffrey.
No nie. Jest, jest, jest. Dobra, mamy to.
Nice. P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt. Ja, ja P dziewięćdziesiąt gram. Co to zaliczyć, ten pszczany nuke.
No w sumie.
<laughs>
No, masz rację, masz rację. Jeden mały, jeden mały. Jeden mały.
Przeładowuję.
Jest, zratował w oknie. Dobra, śpi. <laughs> Mamy to. Druga runda, Jezus.
P dziewięćdziesiąt, P dziewięćdziesiąt robią dobrze, bo nie potrzebujemy kevlara do nich, bo po prostu lecimy lewo, prawo. Nie mogą nas trafić. Ale mi...
O, ale mnie dojechał.
Ci jak strzelają, kurna, cwaniaki. Ale dawaj, duże drzwi rozwija, rozbiję. O, oni rozbili.
Zaklęty nukę. Oni rozbili, oni rozbili. Jest, jest, okno.
Dobra. pięć trzy, to jest najlepszy nasz wynik.
Dobra, chyba klątwa. Klątwa chyba przełamana, bo jest <laughs> trzecia runda.
<laughs> Panie, ale to jest C T strona.
Kurde, ci... <laughs> Nikt nie musi wiedzieć. Ej, ale tak z dwojga złego. Teraz sobie popatrz na to, możemy pierwszy raz w życiu kupić jakieś utility zamiast kewa. <laughs>
<laughs>
Idę na planta, próbuję planta. O Jezus, za blisko, za blisko, za blisko.
O kurna.
Jestem ślepy. Ninja jeden. Ninja i Toxic.
Nice. Ostatni był góra. Nice!
<laughs>
Chyba klątwa przełamana, stary. Chyba klątwa przełamana.
Jezus Maria. Dobra. P dziewięćdziesiąt.
Ej, ale mi się wydaje, już prawie to przyzwyczajenie do kupowania tego kewa jest tragiczne. Jakaś toxic, toxic. Jeden śpi.
Nie ma go tutaj właśnie? Nie. Ej, coś. Ninja. Sorry.
<laughs> Spalony.
Dobra.
Dopalona ta ninja.
O kurna, one tap. Kurna, jak robię scope'a, to mnie będzie słyszał.
Dobrze, nice.
Uff. A uff.
Jeden toxic, jeden gdzieś góry.
Widzę go. A W P ma?
A W P, A W P ninja chyba ma.
A, ninja, no, dobra. Kurna, no.
Ninja toxic. Kurde, dwie rundy.
Nazwa morderczy nuke.
Jeden był na rampie, jeden ninja. Gdzie teraz są, nie mam pojęcia.
Przez smoke'a mnie trafił.
<laughs>
Nie, dobra. To co, może, mo, może zmienimy wyzwanie?
Mam już dość tej mapy. <laughs> Nie no, to bez sensu jest.
Shotguny only? <laughs> Co my tu mamy?
Nic nie da.
Nic tu nie da, nic się nie da zrobić.
Nie no stary, jak wygramy tego nuka, to chyba kończymy na tym film dzisiaj. Skoczył auto. Nice. Ostatni toxic był gdzieś do prawej. Do lewej znaczy się.
No i czemu to drzwi, znaczy te... Nie, no to jest...
Oj, oj. Krzesełko, trolling.
Dobra, żeby nie wiedział. Nie, kule!
Nie! Nie, ten no... Nie! To szlak, nie spojrzałem nawet na to, ile masz naboi.
Kurna. Boże, a dostał, kurna, on by zginął. On nie wiedział, nawet nie wcelowany był we mnie. Nie ogarnąłem.
Się drzwi, otwieram się drzwi. Ja pierdolę, nie, no zablokowało się gówno.
<laughs> Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Oj, czekaj, czekaj, czekaj.
Rampa jest jeden.
Ale head and shoulders.
Nie wiem, czy to nie zabijałeś właśnie tej rampy.
Nie no, ja zabiłem Toxic. Czekaj, on... O, dobra. Nice, dobra. Jaki granat piękny, sam się prawie wyskoczył.
Ej, nie wiedziałem, że ten granat można tam utknąć. Nice. Drugi ma eskę.
Ja mam z tymi no-scope'ami.
Aj. Widziałem tego grida pod no-scope'a. Jakbyś nie zrobił no-scope'a, to byśmy to wygrali. Byłby już ten remis upragniony. Rampa last. Trafiony raz.
Nie! Nie!
Nie.
<laughs> Nie!
Tak blisko.
No nie, no no-scope'a mi musiał zrobić. Boże. Boże święty. Boże święty.
Oj, oj, oj. Dobra, chyba w niedzielę musimy wrócić, bo tutaj wydaje mi się, że dzisiaj nie damy rady.
Czekaj, piętnaście, piętnaście minut, to jeszcze osta- ostatnia szansa.
dwadzieścia minut średnio zajmuje nam jedno ten. Będziesz spóźniony.
Dobra, dam, damy radę. Trudno, jeszcze chcę, chcę tego nuke'a wygrać. Nie chcę godzin, no półtorej godziny w pizdę, to nie może tak być.
Chcesz to skończyć. <laughs>
Dobra, losuję jeszcze raz wyzwanie. Trudno, losuję wyzwanie. Dobra, losuję ostatni raz wyzwanie. Na nuke'a.
Dobra.
Przeklętego nuke'a. Kill z każdego shotguna.
Ja pierdolę. Z deszczu pod rynnę. No dobra, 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 dobra.
<laughs> Tego jeszcze nie było.
Czekaj, bo ja dziś maga zgubiłem.
Nowa orzech. O, orzech, pozdrawiam, jeżeli to będziesz oglądał. Nowy orzech ustawiłem. <laughs> Ale czemu mi się shotguny nie ustawiły? Przecież ustawiłem je.
Nie mam pojęcia.
Ej, coś się zepsuło.
Dobra, będę ci rzucał najwyżej, bo one tanie są.
Mam, mam ustawione shotguny tutaj, a kupić ich nie mogę.
Wiem. Dobra, pierwszą rundę musimy tylko zagrać, nie? Dobrze.
No tak, no to to wiadomo. No nic nie możemy zrobić w pistoletówce. Ja nie kupiłem kevlaru, żeby mieć więcej na shotguna.
Dobra. Na zero jest jeden. Igla mnie strzelił. Esik. Jak? trzydzieści trzy tylko dostał? Ja pierdolę.
Niedobrze, bo ja też małe.
Eee, po dwóch hitach jest słabo. Na zero, na zero, na zero.
Oj nie.
Co?
Jezu.
Jakiś nerfy dostał z tego tego? Kurwa, dwa hity za czterdzieści cztery z... Na zero, na dubla. Jak to nie była asysta? Dobra, nie wiem, jestem nubem.
Nice, dobra, mamy już dwa shotguny zaliczone.
Go.
Dostał mocno, dostał mocno, dostał mocno.
Mamy zaliczonego.
Nice. Ostatnie okno.
No kurna, czterdzieści siedem w jednym.
Jest w double doorsy. Ale nie idzie ta mapa. Jamesa Bonda właśnie zajebałem. osiem dostał w dwóch.
No go nie trafiłem. Dobra, trudniejsza strona.
Dobrze, nice. Stać mnie na obrzyny. Ale nejda dostałem.
Dostał, no aj kur, dwa razy z obrzyna dostał. Dobra, zaliczone.
Jest.
Scout, scout. Ma scouta, uważaj. Podejdź do niego. Nie.
Nie no, ile, ile?
<laughs>
Ileż on dostał? Jest Rubik. Dobra, last scout. Nice.
Strzelba z listkiem. Let's go. <laughs> Gdzie? Jest.
Nice. <laughs> Zawaliłem mu czterdzieści dziewięć z takiej odległości. Jest tam, jest tam, jest tam. Reloada ma. Dobra, nice.
Proszę. Ale pizda.
A jednak nie.
Wydawało mi się, że widzę rampę.
Ja też myślałem, przez sekundę, jak tak powiedziałeś, że rampa to... Miałem takiego...
Widziałem kątem oka jakieś...
Rzuciłbyś X M E? Jedną? O kurwa, jest na ninja. Dosłownie w tym samym miejscu, gdzie cię zabił. Stoi. Ostatni nie wiem gdzie. Masz flasha na mnie? Coś.
<laughs>
Aj. Siedział na tej rampie.
Czuję?
Jest, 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 na spadł na pace, defuję. Nice. Nie, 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 żyj.
No.
Defuję, defuję. Dobra, mamy to. Jeszcze jedna runda, jeszcze jedna runda. Ej, nie wiem, nie, było, było chyba tylko raz tak blisko na tym, yy, że zmieniamy bronię, nie? Nie mogli paki znaleźć. <laughs> Nie no.
Nie, nie!
Nie, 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 nie. No nie. Tak blisko. Dobra, ale już mamy taktykę na to, na, na, na następną nagrywkę. Już wiemy, jak to zrobić. W łatwy sposób, Potero. Po prostu lecimy ze smokiem, plantujemy na szybko.
osiemnaście fragów. Dobra, widzowie, przeklęty nuke oficjalnie. Eee,
<laughs> Dwie godziny, nic nie zrobiliśmy.
tak bywa, <laughs> dobra. O matko, ten nuke będzie się po nocach śnił.
Nie, już teraz wiemy, jak go ograć. Będzie dobrze, będzie dobrze. Już wiemy, jak go ograć. Jest props.
Dobra, czeka mnie sporo montażu. Dlatego następny odcinek u Xeonisa zapraszamy na Nuke'a u niego na kanale. <laughs>
<laughs> Nie, nie, na Nuke'a u ciebie. <laughs> Mówię ci, następnym razem ogramy to.
Eee.
Będzie łatwo. Już mamy taktykę.
Oh.
Trzeba po prostu chodzić duosa. W te małe drzwi, smokować i plantować. I tyle.
Dobra, widzowie, my się z wami żegnamy. Zostawcie łapkę, łapkę, subę, komentarz za tą mękę, co dzisiaj <laughs> przeżyliśmy. Bezskutecznie. Widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam wszystkich.
Trzymajcie się. Cześć, cześć.
Trzymajcie się. Na razie.